Co w przypadku, kiedy nie powołamy takiej komisji?
Szanowni Państwo, powołanie komisji do sprawdzenia wniosku mieszkańców o przeprowadzenie referendum jest obowiązkiem Rady wynikającym z artykułu 16 ust. 2 ustawy o referendum lokalnym. Niewykonywanie obowiązków przez Radę w przypadku niepodjęcia uchwały w przedmiocie powołania tej komisji będzie stanowiło naruszenie prawa przez Radę Miasta. Może to skutkować m.in. złożeniem przez osoby, które mają w tym interes prawny w związku z tą uchwałą, skargi do sądu administracyjnego, który może wydać wyrok nakazujący w określonym terminie powołanie tej uchwały. Jeżeli taka sytuacja by się powtarzała, to najdalej idącą konsekwencją jest możliwość złożenia przez prezesa Rady Ministrów wniosku do Sejmu o rozwiązanie Rady i powołanie później osoby, która będzie sprawowała funkcję Rady.
No i tak.
Dziękuję bardzo za wykład.